Powie ciebie wiesz. Witamy Państwa, Kurnatowski Paweł, Rebel Centrum Gier oraz...
Sławek Wiechowski, Piankolandia ze Sztumu. Jesteśmy wspólnie organizatorami dosyć ciekawego konkursu Graj, opowiadaj i pisz ze Story Cubes. Jest to konkurs literacki dla szkół podstawowych i gimnazjalnych z województwa pomorskiego.
W chwili obecnej znajdujemy się na festiwalu gier planszowych w Elblągu Manufaktura. Słyszeliśmy, że kilka szkół z tego miasta chciało wziąć udział w naszym konkursie. A z to, co mi wiadomo, Elbląg chciał należeć do województwa, województwa pomorskiego, więc chcemy dać taką szansę.
Tak, i bardzo zapraszamy wszystkie szkoły, szkoły podstawowe i gimnazjalne do wzięcia udziału właśnie w konkursie Graj, opowiadaj i pisz ze Story Cubes. Mam nadzieję na dobrą zabawę, na to, że będziecie mogli się świetnie bawić przy tej grze.
Każda szkoła otrzyma egzemplarz Story Cubesów, który posłuży im do przeprowadzenia konkursu. Zostaje on w tej szkole do dyspozycji nauczycieli oraz grona pedagogicznego. Oprócz tego w każdej szkole trzy najlepsze prace wyłonione przez jury dostaną dodatkowe nagrody. Formularz zgłoszeniowy oraz regulamin naszego konkursu znajduje się na stronie w w w kropka story cubes kropka rebel kropka p l. Finał konkursu odbędzie się w Sztumie dwudziestego drugiego czerwca, gdzie będziemy wręczać nagrody. Zapraszamy nauczycieli plus wszystkich uczniów.
Wszystkich uczniów. Będzie okazja do zagrania w gry planszowe, zaprezentowania, zobaczenia, jak to wygląda wszystko oraz będzie możliwość usłyszenia.
Sławek będzie robił prezentację na temat gier w edukacji, jak można używać tych gier w edukacji, jakie gry najlepiej sprawują się w edukacji, więc mam nadzieję, że będzie ciekawiej i że Państwo przyjadą. Serdecznie zapraszamy.
Tak. Do zobaczenia w Sztumie.
Do zobaczenia.
I zachęcamy, zapraszamy do udziału w konkursie.